Piotruś Pan i piraci. Według powieści J.M. Barriego. Piotruś Pan i piraci. Zmieniony w kamień.
Ruszajcie się! Jak się pośpieszymy, będziemy w domu przed Piotrusiem.
Szybko! Musimy być pierwsi! Szybko! Hurra!
Tyka! Zwolnij chociaż Tycio, zgoda?
Nie marudź, Tycio, dasz radę szybciej.
Zrobię nawet Tycio więcej! Przegonię cię!
Tycio, uważaj! Och, och, wy niezdary! Moja butla! Co żeście z nią zrobili?
Nie martw się, dzwoneczku! Widzisz? Jest cała, nie stłukła się!
Och, dziękuję ci, Tycio.
Czuję się, Tycio, dziwnie! Co się ze mną dzieje? Tyka! Pomóż mi!
Tycio! Tycio! O, on się zmienił w kamień!
Co mu się stało?
Wygląda na to, że skamieniał przez ten pyłek z butelki.
Co takiego?
Jasiu, Michasiu, zobaczcie, co Piotruś znalazł do kolekcji Tycia. A gdzie on jest?
Tutaj.
O rety!
Jak to się stało?
Tu leży przyczyna. Niosłam tę butlę z magicznym proszkiem, bo mi była potrzebna do czarów.
A po co ci proszek, który zmienia ludzi w kamień?
Po nic. Troll mi powiedział, że on ma zamieniać jagody w brylanty. Słyszysz, szkarado, oszukałeś mnie, ty cuchnący, paskudny stary trollu! Och!
Nie złość się, dzwonku, to nic nie da. Trolle oszukują, taka ich natura.
A twoje czary nie mogą uratować Tycia?
Ty kompletnie nic nie wiesz o Nibylandii. Czary wróżek nie działają niestety na zaklęcia trolli. Nasza magia jest naturalna. Ich pochodzi ze starych, wstrętnych ksiąg.
Z ksiąg? Piotrusiu, jeśli przepis na ten proszek pochodził z księgi, na pewno można tam znaleźć ratunek dla Tycia.
No to trzeba jak najszybciej zdobyć tę księgę.
Wcale niełatwo jest odebrać coś trollowi.
O to właśnie chodzi! Dobra, pokaż nam drogę do jego jaskini. Jasiu, chodź z nami! A reszta niech strzeże Tycia! Wkrótce wrócimy!
Cześć! Powodzenia! Czekamy!
Do 100 000 beczek rumu. Kogo ja widzę? Piotruś Pan! Ahoj!
Tak, ma pan rację, kapitanie. Ahoj, ahoj, tak.
Och, Smi! Dzisiaj wreszcie ten chłopak będzie miał do czynienia z Johnem Hakiem!
Rety, gdzie jest to wejście?
Tego nie wiem. Pewnie jest zaczarowane.
Dokładne badania oparte na naukowych przesłankach powinno je odkryć. A!
Jasiu!
Przecież mówiłem, że je znajdę.
<laughs> Dobra robota, Jasiu! Zastosuję twoją metodę, gdy następnym razem będę szukał jaskini troli. Teraz uwaga! Magiczna księga musi być ukryta gdzieś tutaj.
Oby tylko trolla nie było w domu.
O rety, ale tych książek dużo.
Wystarczy teraz znaleźć tę, którą chcemy.
Bądźcie ostrożni, te księgi są wypełnione złymi czarami.
Uprzedzałam was, że to nie będzie łatwe.
Podobają mi się te książki. Zobaczę, co jest w tej.
Magika Akwam, to znaczy magia wody.
Księga kamieni. Mam, znalazłam!
No, to możemy wracać. Chociaż to by było zbyt łatwe.
Trollu, oszukałeś mnie!
Tak, a ty przyprowadziłaś mi obiad!
Wybacz, trollu, ale już musimy iść. W tamtą stronę, szybko!
Troll dziś nie poluje. Obiad przyszedł sam.
W górę! Szkoda, że nie mam teraz czasu. Inaczej pokazałbym ci, gdzie raki zimują.
Już mi nie uciekniecie!
Odsuń się, trollu, chcemy iść do domu.
Nie, nie, nie! Pójdziecie, ale do mojego garnka! <laughs>
Tam jest wyjście, za mną!
Czas na obiadek! Ja pyszne kąski! <laughs>
Tam, gdzie ogień, jest i dym. A gdzie dym, jest i komin. <laughs>
Byłeś wspaniały, pozwól, że ci szczerze pogratuluję.
Gratulacje przyjęte. A teraz szybko, do tycia!
No i co? Znaleźliście wreszcie tę księgę?
<laughs> Spoko, spoko, chłopcy, zaraz się przekonamy. A może chcecie posłuchać o mojej walce z groźnym trolem?
Opowiadaj.
On był wielki jak jakaś góra, a oczy miał jak dwa węgle.
Już znalazłem magika mutem. Och, to wygląda bardzo poważnie.
Zamierzył się na mnie i bach, potem znowu i wreszcie... O!
Posłuchaj, Piotrusiu.
Jasiu, nie przeszkadzaj mi, jak opowiadam.
Teraz nie ma na to czasu. Księga mówi, że jeśli nie odczarujemy Tycia do wschodu księżyca, na zawsze zostanie kamieniem.
No, to trzeba się do tego zabrać jak najszybciej.
Całe szczęście, że znajduje się tu przepis na odpowiedni eliksir. Ale trzeba zdobyć składniki.
Wspaniale! To chodźmy ich szukać. Wiecie co? Przykryjcie czymś Tycia. Nikt nie może znaleźć go, gdy nas nie będzie.
Pan wybaczy, kapitanie, ale czy nie lepiej wrócić już na statek? Łazimy po tym lesie od rana. I będziemy łazić aż...
Z panem zgadzam, panie kapitanie. Szukamy dalej.
Jasiu, ty z Kudłatym zbierzcie pajęczyny i trochę liści taniny. Wanda i Dzwonek pójdą ze mną po złote żołędzie ze starych dębów.
Ze starych dębów? Ale nikt jeszcze nie wrócił z miejsca, gdzie one rosną.
Ha! Tylko że ja nie jestem nikt. Jestem Piotruś Pan!
Piotrusiu, księga mówi, że będzie nam potrzebny miecz tego, kto stoi na twojej drodze. Nie rozumiem.
Pewnie krokodyl rozumie. Poszukaj jego nory. Ruszajmy, Tycio nas potrzebuje.
A co z Łatkiem i ze mną?
Ty i Łatek musicie tu zostać i pilnować Tycia.
Wandziu, ale to jest nudne.
Zabawimy się w żołnierzy. Nie będzie wcale nudno.
Stać!
Kto tutaj idzie?
Uważajcie, czy nie słychać nigdzie tykania. Zapal lampę! Miecz tego, kto stoi na twojej drodze.
Dlaczego Piotruś nas tu wysłał?
Tu nie ma nic prócz kości.
Trzeba to sprawdzić. Wy popatrzcie przy brzegu, a ja poszukam pod ścianami.
To jednak jest nudne. Szkoda, że nie poszedłem z Piotrusiem.
Och, Michasiu, na pewno zaraz coś wymyślimy. Co powiesz na zabawę w chowanego? Ha.
Fajnie, ja się chowam, a ty szukasz.
Zgoda! Raz, dwa, trzy.
A niech to trans wieloryba, nienawidzę być na lądzie.
Przestań lamentować, Malins, albo dam ci wreszcie powód do lamentu.
Coś mi się wydaje, że ja też się schowam.
Panie kapitanie, nikogo tu nie ma. Lepiej wracajmy. Zaraz zapadnie zmrok, a przed nami jeszcze kawał drogi.
Może masz rację, Smi. A jeśli tak, to na pewno po raz pierwszy i ostatni w życiu. Wygląda na to, że jednak nie miałeś racji. Przeszukać tu każdy krzaczek! Tu ktoś jest! Wyraźnie czuję zapach dzieciaka.
Znaleźliście coś?
A skąd?
Och, biedny Tycio, jeśli nie uda... Tak! Co według was zrobiłby teraz Piotruś?
Już je widzę. Stare dęby.
Jakie one wielkie.
I niebezpieczne. To fajnie, bo znudziły mi się już zabawy z krokodylem. Haha, lećcie za mną! Założę się, że ja pierwszy znajdę złote żołędzie.
Patrzcie, to chyba jest miecz tego, kto stoi na naszej drodze. To miecz kapitana Haka i jego ręka, ta, którą odgryzł mu krokodyl.
Fajno, tylko jak się stąd wydostaniemy?
Teraz!
Hurra!
Jeśli Piotruś znalazł już te żołędzie,
Będziemy mogli odczarować Tycia przed wschodem księżyca.
Do 100 000 kartaczy! Kapitanie, tu jest jeden z nich!
Puszczajcie go, hultaje!
Jeszcze jeden! Wracaj, mały!
Zabawa skończona, bobasku!
Puszczaj mnie!
Słyszeliście? Puszczaj go, albo ja...
Albo co?
Albo ja... Zamienię was w kamień, jak jego!
To jakieś czary!
A niech to wieloryb! Ty wstrętny, chudy gamoniu! Ty synu trzęsącej się galarety! Patrz, coś narobił! A teraz znajdź tych chłopaków i wykończ! Albo zawiśniesz na rej!
Co my teraz zrobimy?
To proste! Wyprowadzimy ich w pole, a potem zgubimy ich gdzieś daleko, zupełnie nie wiadomo gdzie.
Jeszcze gdzie oni są?
Zaraz ich dopadniemy. Opamiętają nas. Czy możemy już wrócić na statek, kapitanie?
Tak, Smi. Tym razem. Tak.
Nie pokona mnie żaden przerośnięty krzak!
O rety! O, o. Piotrusiu, za tobą!
O! A! O! Da! O! A! Ja! A! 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 Ale zabawa, nie wam da? Przylatujmy tu częściej!
Mnie się to wcale nie podobało, Piotrusiu.
O?
O, ja jej pomogę, a ty szukaj żołędzi, bo robi się bardzo późno.
Dziękuję, Piotrusiu, dziękuję ci. Wanda?
Nie ma za co, mój dzwoneczku.
<laughs> Znalazłem! Mamy go! O?
Piotrusiu!
Ła! O nie! Ruszajcie stąd! Zaraz wzejdzie księżyc! Dam sobie radę! Żadne głupie drzewo mi nic nie może zrobić! No już!
Ja wracam do niego.
Nie, Piotruś jest naszym dowódcą i trzeba go słuchać. Ale mamy jeszcze trochę czasu.
<laughs> Czasem warto ruszyć głową, żeby mieć wolne nogi. Poza tym za taką przygodę warto chyba zapłacić butem. <laughs>
Dodać miecz tego, kto stoi na twej drodze.
Ojej!
Dobrze, teraz potrzebny nam tylko złoty żołądź.
Księżyc już wschodzi, a Piotrusia nie ma.
Piotrusiu, zdobyłeś żołądź?
Niech żyje
Piotruś!
To robota dla prawdziwego czarownika. Hokus pokus, masło i drzem. Abrakading dong, orzech i krem.
Szybciej, Piotrusiu, już widać księżyc.
A, abrakazuka! Szybko, chłopcy, wiadra i szczotki!
Księżyc już wstał. Jest wysoko.
I co teraz?
A, hurra, hurra!
Udało się! Hurra! Hurra! Hurra!
Jak się czujesz?
Tycio, lepiej. A poza tym, co się tutaj dzieje?
To długa i wspaniała historia. Jak chcesz, to ci ją opowiem. Ale najpierw muszę zdobyć jakiś but.
Jakiś but? A co się stało z twoim?
A, było takie drzewo, co zjada ludzi w starym lesie. I miało mnóstwo długich macek. A kiedy mnie złapało, wtedy ja zamachnąłem się i walnąłem z całej siły.